Ci, którzy Go prawdziwie poznali. Tak wywyższają Boga ci, którzy prawdziwie poznali Jezusa. Nie chcę ci mówić o niczym religijnym, ale nazywam się Anita Rochniak i doświadczyłam mocy Bożej w swoim życiu. Wiem, co jest prawdą. Wiem, że Jezus to jest prawda. Wiem to nie dlatego, bo ktoś mi o tym powiedział, ktoś mnie przekonał, ale ja tego doświadczyłam. Kiedyś wstydziłam się na języku polskim powiedzieć wierszyk, a dziś stoję w centrum Warszawy i uwielbiam mojego Boga. To moc Boża, to Ewangelia wyswobodziła moje życie. Chcę ci dzisiaj powiedzieć o prostej Ewangelii, która może uwolnić ciebie. Jestem tutaj, aby ci powiedzieć, że to wszystko, co teraz widzisz, to kiedyś się skończy. Z każdym dniem coraz bliżej. A każdemu człowiekowi jest dane umrzeć, a potem sąd. Sąd nadejdzie i sąd nadchodzi, bo Jezus wraca. Czy teraz wierzysz to, czy nie? On wraca i On powróci jako król. Jeszcze chwila. Moje pytanie, w jakim miejscu będziesz, kiedy On powróci? Wielu teraz może sobie myśleć, straszy mnie. Chce mnie czymś nastraszyć, piekłem, piekło, niebo. Ale ja jestem, aby ci powiedzieć prawdę, bo ty jesteś decydentem do swojego życia. Prawda jest taka, że każdy człowiek gdzieś popełni błąd i ja też go popełniłam. A ten świat idzie na zagładę. Sami przyznajcie, że jeszcze dziesięć lat temu nie było takich rzeczy, jakie są teraz. Człowiek umiłował samego siebie i żyje dla samego siebie, dla swoich egoistycznych pobudek. Ma przed oczami tylko siebie. Jak wam się żyje? Jak ci się żyje? Dobrze jest?
Jest dobrze?
Czy słabo? Jesteś szczęśliwa? Tak?
Pani zawsze jest taka nawiedzona.
A co to znaczy nawiedzony? Chodź, chodź. No chodź. No właśnie. Ludzie nie potrafią brać odpowiedzialności nawet za swoje słowa.
Ale ja cię dzisiaj zachęcam, abyś wziął odpowiedzialność za swoją wieczność. Człowiek mówi, jakoś to tam będzie, albo próbuje coś wypierać. Ale sąd nadchodzi. I jestem tutaj dzisiaj, aby przekazać ci informację, która może uwolnić cię i może wyzwolić cię od piekła. Tak dobrze słyszałeś. Piekło istnieje tak samo jak niebo. Dobrze usłyszałeś. I mam dla ciebie jeszcze jedną informację. To ty decydujesz, gdzie spędzić swoją wieczność po śmierci. Ty. Ty decydujesz. Nie spychaj tego. Ja, ja od zawsze, bo taką dostałam informację, myślałam, że moje miejsce po śmierci będzie zależne od tego, jakim byłam człowiekiem. Ale to nie chodzi o moralność w ogóle. Moralność jest zgubna, bo Kowalski może ustawić sobie takie priorytety, a Nowak takie i się nimi kieruje w życiu. I kto jest lepszym człowiekiem? Kto ma lepsze zasady moralne? To nie chodzi o moralność. Chcę ci powiedzieć, że Bóg nie jest moralny w ogóle, ani trochę. Bogu nawet nie zależało na tym, nad tym, żebyś wiedział, czym jest dobro i zło. On tego nie chciał. Ale człowiek jest tylko człowiekiem i Bóg powiedział wyraźnie, że każdy zgrzeszył i brak mu chwały Bożej. Wiecie, ja w dwa tysiące piętnastym roku uważałam, że jestem okej człowiekiem, bo ciągle porównywałam się z drugim. Ile razy porównywałeś się z drugim człowiekiem, mówiłeś, ja nie jestem taki zły. Albo jestem taki biedny, bo ten mnie skrzywdził. Bo wychowałem się w patologicznej rodzinie, bo zostawił mnie chłopak. Jestem taki skrzywdzony, jestem taki biedny. Ale ja zrozumiałam, że to ja potrzebuję przeprosić. Mimo to, że miałam różne perypetie życiowe. Zrozumiałam. Ja, ja personalnie, Anita Rochniak, przyznałam się do tego, że jestem grzesznikiem i potrzebuję Chrystusa. I chcę ci powiedzieć, że póki nie zapragniesz Jezusa, ratunku do swojego życia, to nic z tego nie będzie. Bo Bóg jest Bogiem ludzi wolnych, a nie niewolników. To religia zniewoliła cię od samego początku. Ale Bóg taki nie jest. On kocha człowieka, ale chce wolnych ludzi, nie niewolników.
Dla Boga to nic nie znaczy, że zostałeś pokropiony jako małe dziecko. Jakiś czas temu rozmawiałam z takim chłopakiem i on powiedział, że wiarę nie nabywa się przez decyzję, ale przez przynależność. Miał na myśli to, że jeżeli rodzimy się na przykład w rodzinie katolickiej z gruntu, wierzymy w Boga, jesteśmy katolikami i mamy się trzymać tradycji, ale to nieprawda. To przez twoją decyzję. To przez twoją decyzję. Ja w dwa tysiące piętnastym roku postanowiłam zaufać Chrystusowi. Przyznałam się do tego, że jestem grzesznym człowiekiem. To był ten przełomowy moment, bo wiecie dlaczego? Bo ja go zapragnęłam. On powiedział w swoim słowie, że kto pragnie, niech przyjdzie. Ja zapragnęłam i zawołałam do Niego. Odwróciłam się od życia, które prowadziłam wtedy. I spotkałam się z Jezusem. I przyjęłam zbawienie, które jest za darmo. Bóg w swojej mądrości wiedział, że człowiek nie zasłuży niczym na zbawienie. Ale On tak pokochał ten świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Podkreślam słowo wierzył. Wierzył to nie jest to, że się wychowałeś w jakiejś rodzinie. Wierzył to nie jest to, że znasz imię Jezus. Wierzył to nie znaczy, że znasz jakąś modlitwę. Wierzył to pewność. Mam pewność w Syna Bożego, który przyszedł na tą ziemię. I mimo to, że żył bezbłędnym życiem, wziął na siebie mój grzech, który mnie obciążał i pociągał mnie do piekła. Wiele rzeczy ciebie dzisiaj obciąga, obciąża, prawda? Grzechy, rzeczy, które nie możesz sobie wybaczyć. Słowa, które wypowiedziałeś, a których żałujesz. To cię obciąża i ciągnie cię do piekła. Ale jest wolność w Jezusie. Ale musisz się z tym zgodzić. Jezus jest dostępny. I ty decydujesz, jak zostaniesz osądzony i gdzie spędzisz swoją wieczność.
Spotkać się z Bogiem jest bardzo prosto, ale musisz zrobić dla człowieka, wydaje się, bardzo trudną rzecz, bo człowiek jest bardzo egoistyczny, a musi się przyznać do tego, że jest grzesznikiem i potrzebuje Chrystusa do swojego życia, bo potrzebujesz Go.
Gdzie jest Tomek? Zapłaciłem za parking. Gdzie jest Tomek? Tam.
Tylko bardzo się bronisz i bardzo się boisz. Ale dziś zdobądź się na tą odwagę i zawołaj do Jezusa. Jeżeli prawdziwie Go potrzebujesz, jeśli prawdziwie i szczerze do Niego zawołasz, to nie zawiedziesz się, bo ja się nie zawiodłam. Amen.